Witajcie moi drodzy, z tej strony Rafał Chmielewski z kanału Twój Laryngolog. Dzisiaj chcę odpowiedzieć mojemu widzowi Gray Pant na pytanie z komentarza pod filmem o przeroście małżowin nosowych. Czy przerost małżowin nosowych widać w tomografii? Już Wam teraz czytam ten, ten komentarz, żeby Wam przedstawić mniej więcej, jaka jest sytuacja. Takie jest pytanie. Czy przerost małżowin widać w tomografii? Po wykonaniu tomografii dostałem opis, na którym nie stwierdzono nic poza skrzywieniem przegrody. Po wizycie u laryngologa i badaniu endoskopem i zapoznaniu się z tomografią. Stwierdził lekarz przerost małżowin i umówił na zabieg radiochirurgii. Czy ktoś niedbale opisał mój tomograf, czy taki przerost małżowin wyszedł dopiero na badaniu endoskopem? Dodam, że przed zrobieniem tomografu aplikowałem przez, przed dwie godziny, przed dwoma godzinami Nasivin. Bardzo proszę o odpowiedź. Słuchajcie, małżowiny nosowe są przerośnięte w sytuacji, kiedy jest rozrost splotów naczyniowych, które się nadmiernie wypełniają krwią i to nie jest sytuacja stała, czyli to jest sytuacja, kiedy możemy mieć nawracające przerosty małżowin czy nawracające obrzęki małżowin związane z blokadą nosa, ale problem jest wtedy, kiedy te obrzęki nam utrudniają oddychanie przez nos, głównie w pozycji leżącej. I tutaj tak pytanie jest całkiem słuszne i bardzo zasadne, dlatego że jeżeli ktoś zaaplikuje sobie krople do nosa obkurczające typu Nasivin, to oczywiście obkurczy przez jakąś część, kilka godzin zwykle, te małżowiny na tyle, że one nie będą się w stanie powiększać przez ten czas, dopóki ten lek działa. I rzeczywiście w tomografii może się okazać, że tego przyrostu w ogóle nie ma, a lekarz, badając pacjenta i zaglądając do nosa godzinę czy, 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 czy dwie godziny po zaprzestaniu działania leku, czyli na przykład po pięciu, sześciu godzinach od, albo następnego dnia od tomografii, stwierdzi, że nie ma, że jest przerost małżowin, bo małżowiny znowu staną się większe. Więc to jest normalne, że w małżowinach małżowiny mogą być małe podczas tomografii. Mało tego, często jest tak, że cykl nosowy tak się układa, że małżowina nosowa jedna, załóżmy lewa, jest znacznie większa w badaniu tomografii, a prawa jest mała, podczas gdy jak badamy pacjenta w trakcie wizyty dzień czy dwa, czy tydzień później, okazuje się, że jest zupełnie odwrotnie, że lewa małżowina jest in, przeciwnie powiększona niż, niż prawa. I to jest bardzo normalne. Także głównym kryterium do oceny przyrostu małżowin nosowych nie jest tomografia, tylko jest to przede wszystkim, jakie pacjent ma objawy, czyli czy cierpicie z powodu blokady nosa należąco, jest nawracająca blokada, szczególnie przy sezonie alergicznym, przy infekcji. A druga rzecz to jest to, czy lekarz podczas wizyty, badając, badając Was, bez użycia kropli do nosa, czy jest w stanie ten przyrost stwierdzić, że one są bardzo duże. Jeżeli taka sytuacja rzeczywiście ma miejsce, to rzeczywiście trzeba się zastanowić nad przyrostem małżowin. Natomiast tomografia może nie mieć, nie pokazywać przyrostu małżowin i również lekarz radiolog nie opisze takiej tomografii, że ma przerost małżowin, bo tego częściej nie widać. Także pytanie bardzo zasadne, odpowiedziałem niniejszym na to, co, co Gray Pant zadał. Także to taki krótki, krótki filmik na ten temat ode mnie. Pozdrawiam Was serdecznie, hej.